Hej, hej i cześć, witajcie z tej strony oczywiście znowu Opera z kolejną częścią swojego arsenału i jak już wam wspominałem na Facebooku, pokażę wam dzisiaj Gladiatora Frosta. Jest to dosyć specyficzny sposób budowania, bo o ile normalnie skupiamy się na tym, by zmaksymalizować pewne aspekty danej postaci bądź broni i uczynić je jak najbardziej wydajnymi, to ten sposób jest bardziej skierowany dla graczy, którzy po prostu szukają czegoś nowego, kilku nowych rozwiązań, nowego stylu rozgrywki, czegoś, co ukieruje ich jakby w pewnym kierunku, gdzie mają się rozwijać, od czego mogliby zacząć. I powiem wam, że jeżeli nie macie pomysłu tak naprawdę na Frosta i macie trochę modów takich, trochę takich, w zasadzie żadnych prime'ów i tak dalej, to ten Frost będzie dla was genialny. Po pierwsze, bardzo łatwo jest go zbudować i można to zrobić w wersji podstawowej, czyli normalny Frost, normalny Galatine plus Tonkor i będzie się to sprawdzało świetnie, ale można też próbować go wymaksować, czyli zagrać w drugą stronę i użyć modów Prime to raz, użyć Frosta Prime to dwa, Tonkor i Sonicor oczywiście i Galatine Prime. Tak to będzie wyglądać, jeżeli chcielibyśmy to wymaksować. Oczywiście układając jeszcze odpowiednie mody, które będą zwiększać nasze obrażenia danego, od danego żywiołu na danych przeciwników lepsze, dla danych gorsze. Generalnie chodzi o to, żebyśmy sobie postawili na obrażenia obszarowe, ale naszych broni, które posiadamy. Zapytacie pewnie, dlaczego Galatine Prime od razu na początku, a nie Atterax albo Orthos Prime, które mają ogromne zasięgi i mogłyby poczynić ogromne spustoszenie wśród wrogów. Ja akurat osobiście wybrałem sobie Galatine ze względu tylko na combo, które jestem w stanie bardzo łatwo wykonać, a które jest bardzo przydatne. Otóż do tego akurat jest potrzebne królewskie tempo. Jeżeli nie macie królewskiego tempa, to raczej polecam wam zmienić broń na Atterax właśnie, bądź inną broń, która ma spory zasięg i która będzie się równie dobrze sprawdzać. Natomiast tylko i wyłącznie przy królewskim tempie, wciskając prawy klawisz, prawy przycisk myszy i atakując wręcz, będziemy w co którymś ataku uderzać o ziemię, przewracać przeciwników i zadawać im jakieś tam obrażenia. Obrażenia są jakieś tam ze względu na to, nie są ważne w ogóle, tak naprawdę chodzi tu głównie o obalenie. Frost normalnie jest kontrolerem tłumu, bardzo dobrze sobie z tym radzi i nawet jeżeli ma dużą grupę przeciwników wokół siebie, to i tak jest w stanie ich bardzo szybko pokonać. Zgodnie ze, z tym sposobem budowania Frost będzie zadawał ogromne obrażenia dzięki swoim umiejętnościom, natomiast nie będą one aż tak wysokie, ani z drugiej strony nie będziecie obniżać pancerza o sto procent na przeciwnikach, więc generalnie pokonując przeciwników musicie kierować się swoimi broniami.
Dlatego bardzo ważne są mody, których użyjecie na broniach. Używajcie odpowiednich modów na odpowiednią frakcję. Dzięki temu ten Frost będzie dla Was łatwiejszy i bardziej, umówmy się, przydatny. To, że ten Frost, jak na początku wspomniałem, służy bardziej do zabawy, wcale nie oznacza, że jest on gorszy od wszystkich innych sposobów budowania. Ot, wymaga on, powiedzmy, mniej myślenia, a więcej zabawy tak naprawdę. Wystarczy, że postawimy gdziekolwiek swoją kulkę i od tego zaczyna się tak naprawdę cała impreza. Przeciwnicy praktycznie padają jak muchy, nam się nic nie dzieje i generalnie nie ma szans, żeby cokolwiek do nas doszło. Nawet jeżeli dojdzie, to ma bardzo dużą szansę na to, że zostanie zamrożone z jednej strony i zawsze możemy ratować się przy pomocy naszej czwórki, która oprócz tego, że ma całkiem znośny zasięg, to jest jeszcze w stanie zamrozić przeciwnika i to nie na sekundę czy dwie, ale na kilkanaście sekund, gdzie przeciwnik będzie stał tylko i wyłącznie w miejscu i nic totalnie nie robił. To sprawi, że Tonkorem będzie nam bardzo łatwo trafić w takiego przeciwnika. Jak wiecie, pociski z Tonkora, jeżeli nie traficie, zaczną odbijać się po ścianach, może któryś trafi, może któryś spadnie przeciwnikowi pod nogi. Generalnie nie jest to zbyt wesoła mm, opcja, jeżeli chodzi o broń główną. Fakt, Tonkor zadaje ogromne obrażenia i jeżeli traficie jeszcze dodatkowo na jakiś Riven mod, który zwiększy jego obrażenia jeszcze bardziej, no to możecie się tylko cieszyć. Natomiast nie jest to jakieś specjalnie potrzebne, ponieważ Tonkor i tak wyciska wszystko z przeciwników, co tylko się daje. Ten Frost z tymi brońmi w ten sposób zmodowany jest w stanie sobie poradzić praktycznie z każdym poziomem przeciwników, natomiast do dwieście pięćdziesiątego gra jest samą przyjemnością i tak naprawdę zabawą. Przeciwnicy w dziewięćdziesięciu procentach nie są w stanie do was dojść, a w zasadzie o to nam będzie chodzić, ale o tym zaraz. A jeżeli już do nas dojdą, to nie mają najmniejszych szans nawet ustać na nogach. Nie mają okazji, by nas po prostu zaatakować. W tym jest największy plus tego sposobu budowania. Oczywiście możecie zmodować w każdy inny sposób tego Frosta, ale o tym może później. Przejdźmy sobie od razu do sposobu budowania i zaczniemy sobie od razu od samego Frosta. To jest sposób budowania, który wykorzystałem do Frosta Gladiatora. Dlaczego tak się nazywa ten sposób? Ze względu na zamrażającą kulę. Zasięg zamraża-, zamrażającej kuli, czyli naszej trzeciej umiejętności, jest tak skalibrowany, byśmy mogli z jednej strony zadawać obrażenia przy pomocy Tonkora na całym obszarze kuli, czyli równie dobrze, jeżeli gramy na przykład przeciwko pladze i zbiegnie się ona do nas bardzo blisko, bardzo blisko, bardzo blisko, to równie dobrze możemy strzelić prosto pod siebie. Uderzając w nogi jesteśmy w stanie spowodować wybuch na całym obszarze kuli i dzięki temu od razu wiemy, gdzie, w jakiej granicy możemy załatwić szybko przeciwników. I to jest bardzo ważne w większości przypadków, bo dzięki temu nie musimy celować do przeciwników, tylko po prostu strzelamy w nogi. Na tym gra tak naprawdę dla przeciwnika się kończy. Drugą rzeczą, dzięki temu też oszczędzamy amunicję. Drugą rzeczą jest Sonicor. Sonicorem oczywiście możemy walić heady, możemy próbować celować w przeciwnika, ale jak wszyscy wiemy, dużo lepiej się sprawdza, kiedy odbija się od powierzchni. Prosty sposób, nawet jeżeli znajdujemy się na granicy naszej kuli, strzelając mniej więcej w środek, Sonicor ma tak duży zasięg, że jednym strzałem jest w stanie objąć jedną trzecią całej powierzchni kuli, w której się znajdujemy. To samo tyczy się Galatine Prime. Jeżeli mamy zasięg Prime, to w takim wypadku ataki obrotowe, czy nasze uderzenie o ziemię, jeżeli chodzi o Galatine Prime w przypadku królewskiego tempa, pokrywa znowu lekko ponad jedną trzecią. Nie jest to jedna druga, nie jest to też jedna trzecia. No, umówmy się, że to jest coś pomiędzy. Natomiast jest to znowu bardzo duży obszar. Przeciwnicy znowu zostają przewróceni. Jak nie są zamrożeni, to się przewrócili. Jak się nie przewrócili, to zostali zamrożeni. Rozumiecie sami, o co chodzi. I to jest bardzo ważne, żeby te trzy bronie jakby gdzieś tam spróbować ze sobą kombić. Nawet jeżeli nie lubicie ich w takim połączeniu, to uwierzcie mi, że w przypadku tego Frosta będziecie mogli się z łatwością przekonać, że zwyczajnie te bronie dobrze działają ze sobą i dobrze współgrają ze sobą. To jest przecież bardzo ważne, żeby w kombosach łączyć najlepsze cechy danych przedmiotów, które akurat macie założone na sobie. Oczywiście, oprócz Galatine Prime mogłem wam przecież polecić właśnie mm, Atterax na pewno. Mogłem wam polecić jakąś inną broń, która będzie zadawać spore obrażenia, ale mógłbym spocząć na laurach i po prostu używać Zenistara. Jeżeli dla kogokolwiek z was jest dostępny Zenistar, to równie dobrze możecie założyć mm, zwiększenie ataku w wersji Prime, zasięgu ataku w wersji Prime na Zenistara i używać jego ładowanego ataku. Ładowany atak Zenistara powoduje zostawienie na danym obszarze czegoś w rodzaju wieżyczki, dysku, o, który wydaje z siebie energię. Energia rozchodzi się równo i będzie zadawać obrażenia przeciwnikom. Jeżeli założycie obrażenia wybuchowe na tę broń, to w takim wypadku broń będzie dodatkowo przewracać przeciwników. Problem jest tylko i wyłącznie taki, że w tym sposobie Zenistar nie będzie jakoś specjalnie dużo obrażeń zadawał sam z siebie. I w zasadzie tym dyskiem nie jesteście w stanie zabijać przeciwników na wysokich poziomach, ale jest to kolejny sposób na kontrolę tłumu. Wtedy obszar działania tego dysku jest właśnie równy temu obszarowi, który my uzyskujemy przy pomocy naszej zamrażającej kulki. Witalność oraz przekierowanie razem ze stalowymi włóknami sprawiają, że jesteśmy twardsi, więcej wytrzymujemy, więcej jesteśmy w stanie przyjąć, ale też nasza kulka dzięki stalowym włóknom będzie też potężniejsza. Jako że dysponujemy tutaj tylko stu procentami skuteczności mocy i nie kombinujemy w żaden sposób, w żadną stronę ich przepychać, no to w takim wypadku każdy jeden sposób będzie dobry na zwiększenie naszego przetrwania i na zwiększenie naszej szansy na przeżycie dłużej. Rozciągnięcie oraz dryf sprytu pozwala nam osiągnąć te sto sześćdziesiąt procent zasięgu mocy, którego potrzebujemy. Kolejną rzeczą jest zmniejszony opór oraz ulotna ekspertyza, ale na plus minus pięćdziesiąt, dzięki czemu długość trwania mocy i wydajność tak ładnie nam się sumują, że uzyskujemy maksymalną wydajność, jaka jest dostępna w grze i z drugiej strony nie tracimy tych dodatkowych dziesięciu procent z ulotnej ekspertyzy wymaksowanej całkowicie. Dodatkowo ciągłość Prime w moim przypadku, ale może to być równie dobrze zwyczajna ciągłość, która po prostu ma zapewnić Wam te sto procent, gdzieś tam w okolicach stu procent długości trwania mocy. Dlaczego? Zwyczajnie. Dlatego, żebyśmy zamrażając przeciwników, zamrażali ich na jak najdłuższy czas. Jeżeli przeciwnicy nie będą się mogli ruszać przez dwadzieścia sekund, to spokojnie jesteście w stanie podnieść naszego sojusznika, waszego kawata, kubrowa, cokolwiek czym dysponujecie, co musicie podnieść. Odnowa nie jest tutaj niezbędna i tak naprawdę możecie oczywiście wsadzić wszystko, ale odnowa wydaje mi się być najodpowiedniejsza, bo razem z moimi modami, które mam założone na strażniku, które pozwalają mi regenerować zarówno tarczę, jak i życie, to dodatkowo jeszcze odnowa, kiedy spędzam dużo czasu w kulce, a będziecie go spędzać bardzo dużo, to jest wasza arena gladiatora. W tej arenie macie walczyć i macie nie wychodzić poza tą arenę, choćby nie wiem co się działo, to spędzając dużo czasu w niej i zabijając przeciwników, którzy często są zamrożeni, nie zdążą nam nawet zadać obrażeń, odnowa punktuje dużo mocniej, ze względu na to, że macie ten czas na zregenerowanie punktów życia w ten sposób. Także jest to całkiem przydatne, całkiem przyjemne. Zapytacie, dlaczego nie zwiększyć zasięgu mocy maksymalnie? Przecież skuteczność mocy nie jest nam taka potrzebna. Oczywiście możecie też próbować to modować jeszcze bardziej, I wsadzać tutaj takie rzeczy jak ograniczony umysł, ślepą furię, przeforsowanie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie do końca o to tu chodzi, bo nie macie przekroczyć tego, tych stu sześćdziesięciu, stu siedemdziesięciu procent. No ja bym już gdzieś na sto siedemdziesiąt nie wychodził, bo chodzi o to, żeby Tonkor zadawał odpowie- na odpowiednim obszarze obrażenia, żeby przeciwników była kontrolowana ilość w tej danej kuli, w której się znajdujemy. Dzięki temu nie będziemy mieli takiej sytuacji, że przeciwnik gdzieś tam się pojawił na granicy kulki i zaczyna do nas strzelać ze snajperki, no nie, i na dwa strzały nas złożył, bo to już jest dwusetny któryś tam poziom, prawda? Dzięki temu będzie on po prostu mógł strzelać i strzelać bez przerwy, a dzięki takiej wydajności jesteśmy spokojnie razem z Zenurikiem czy z Arkanami w stanie jakby zapewnić sobie taką ilość energii, żeby bez końca używać trzeciej i czwartej umiejętności, które są tutaj po prostu bardzo przydatne. Bo musimy często podtrzymywać tą arenę na wysokich poziomach. Fakt, arenę rzucamy co cztery pięć sekund, żeby była nieśmiertelna cały czas. Dzięki temu mm, będziemy jakby zwiększać cały czas swoją wytrzymałość i długość, mm, którą spędzamy w jednym miejscu tego czasu, tak? Przeciwnicy, którzy wejdą w zasięg tej kulki, mają bardzo dużą szansę oczywiście na zamrożenie, mają bardzo dużą szansę na odrzucenie ich z kulki, bo kiedy kulka się pojawia, rzucamy ją co cztery sekundy na wysokim poziomie, to wtedy po prostu odrzucamy też przeciwników. Wszyscy, którzy wejdą w zasięg kulki, zostaną zabici od razu. I Tonkor jest wspomagany przez ten zasięg, który widzicie, bo kulka jest wyraźnie odcięta w tym miejscu, więc wiecie, że jeżeli strzelicie w środek, to Tonkor załatwi wszystkich mniej więcej też na granicach. I tak dalej, i tak dalej. To jest kwestia przyzwyczajenia i dostrojenia swoich jakby zdolności wzrokowych do tego, co się dzieje na mapie. Ale uwierzcie mi, jedyną tragedią dla was, która gdzieś tam może zaważyć o waszym zwycięstwie, jest brak punktów życia, czyli gdzieś tam jakaś trucizna, krwawienie. Na to nie możemy sobie pozwolić. I uwierzcie mi, że bardzo rzadko będziecie sobie na coś takiego pozwalać, ale warto by było mieć jakieś sposoby regeneracji życia. I tutaj właśnie przychodzi nam z pomocą z jednej strony odnowa, z drugiej strony mody, które pozwalają nam się leczyć, jeżeli chodzi o naszego strażnika, czyli wiązka medyczna i tak dalej, i tak dalej. Przy okazji dobrym sposobem jest też w sprzęcie używanie tacek, które będą nas regenerować, odnawiać nam punkty życia i takich tam. Dodatkowo jeszcze w broni do walki wręcz możecie wrzucić life strike, cios życia, który będzie wam regenerował punkty życia i tak dalej, i tak dalej.
Pamiętajcie o tym, że ten Frost jest tak zbalansowany, żeby z jednej strony zadawać odpowiednie obrażenia, a z drugiej strony mieć odpowiednią mm, wydajność mocy, odpowiednią długość mocy. Nic, żaden z aspektów tego Frosta nie będzie cierpiał na stratach. Nie ma takiej po prostu możliwości. Jedyne, co może cierpieć, to brak obrażeń, brak pewnych modów, które będą zwiększać wasze obrażenia. W związku z tym musicie jakby się upewnić, że jesteście w stanie na przykład do setnego poziomu zabijać chociażby tych przeciwników, bo jeżeli przeciwnicy nie są w stanie was zabić, jest wszystko ok, bo macie wszystkie mody do Frosta, ale musicie pamiętać o tym, że musicie też wy w rewanżu zabijać tych przeciwników. Nic prostszego, jeżeli właśnie bierzecie sobie Tonkor, Sonicor czy Gallatin ze sobą. Tonkor zadaje bardzo dużo obrażenia i nawet nie potrzebuje jakiejś specjalnej ilości modów. Z Sonicorem jest podobnie, dodatkowo jeszcze kontroluje tłum, z Tonkorem jest podobnie, jeżeli chodzi o obrażenia wybuchowe. No i jakby na tym się to wszystko opiera. Musicie kontrolować, ale tylko to, co dzieje się w kuli. Jedyną rzeczą, o której musicie pamiętać, to to, żeby rzucać sobie cały czas kulkę, jeżeli tylko macie energię. Dobrze jest mieć w tym celu po prostu Zenurika i ja akurat korzystam z Taxona, który zwiększa nie tylko moje tarcze, to jeszcze dodatkowo będzie służył mi do zbierania kulek energii, bo zasięg zbierania y, wszystkich przedmiotów, jeżeli chodzi o naszego strażnika, jeżeli mamy mod do naszego strażnika pozwalający nam tą próżnię, która pozwala nam wciągać przedmioty z większej odległości, to jest to zasięg stu sześćdziesięciu procent kulki Frosta. To jest bardzo prosta sprawa, więc staracie się cały czas gdzieś trzymać w tej granicy tej kulki. Nie jest to najmniejszy zasięg i uwierzcie mi, bardzo, ale to bardzo będzie to wam punktowało. Zachęcam was oczywiście do przetestowania tego Frosta, bo Gladiator Frost okazuje się być całkiem fajnym rozwiązaniem zarówno dla nowych graczy, jak i dla starych wyjadaczy, którzy myślą, że już zjedli wszystko o Froście, no i jakby wiedzą, jak nim grać i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę, przetestujcie go. Pobawcie się trochę grą, którą i tak już wszyscy przeszliśmy od lewej do prawej, prawda? Dajcie mi znać, czy ten sposób budowania w ogóle ma dla was jakiś większy sens i czy coś byście zmienili. Dajcie mi jakikolwiek screenshot, jakąkolwiek wiadomość, jakąkolwiek odpowiedź. Ja będę się z wami żegnał i na koniec filmu, żeby tutaj nie zasłonić żadnego okienka, wrzuciłem wam specjalnie pięć minut gameplaya, jeżeli chodzi o tego Frosta. Zajrzyjcie tam i zobaczcie, jak dobrze potrafi sobie poradzić w terenie. Póki co, ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pamiętajcie o tym, że jeżeli podoba wam się to, co umieszczam na swoim kanale i chcecie być częścią naszej społeczności, to zostawcie suba, zostańcie na dłużej. Hej, hej!
Extraction is ready. Unless you can handle more of the enemy. Keep fighting. Another opportunity to extract will appear soon.
Reinforcements available. Do you choose to leave now? Very impressive, Tenno. You held them all back. Time to get out of here.